Amen.
Usiądźcie na kilkanaście minut. Idę dalej w nasze rozważania o in vitro. Kończyłem nasze rozważania słowami: dzieci, choćbym ze stali był, to krew mnie musi zalewać. Pan Gerdziu stoi, biletu nie poda, krzesła nie poda, kapujecie? Panie Dusia, wiesz, o co chodzi? To się nie zmieni, lać tylko po ścianie. I to nie jest w stanie, to nic nie ma w sobie miłości. To po prostu, jak ja dzisiaj usłyszałem o drugim przykazaniu, to pan Jagusia może powiedzieć, jak Pan Bóg oberwał, nie? Że to przykazanie musi wycofać. To się nie da, to się nie da funkcjonować, żeby jeden myślał za wszystkich. Okazywał dobro. I to nie ruszy z systemu. To dzieci, to jest po prostu, jak się przyjdzie dzień sądny, to tylko, że jest święty. Ja bym pitolił kazanie, wymiatam, idę zesrę. Zmuszają mnie do tego, żebym dzieci sam jadł, unikał wszystkich domowników jak ognia, bo cokolwiek powie, gdziekolwiek się pojawia, oni wszyscy wiedzą, co ja robię, nie? Tylko wiedzą po swojemu. Żeby Bóg im dał bielmo na oczy, nie? A tu czachę otworzył, tu szufelki ruszył, taki sabaśnik dać panu Gerdziowi między uszy sabaśnik, nie? Że on otwiera, aha, i tam byłoby napisane, patrz, ksiądz potrzebuje twojej pomocy. Dzieci codziennie te same funkcje, przypomnę, nic, to zimna krew. Gdzie ja takie zakute łby dostał, kapujecie? To nie są chłopy, kapujecie, bo to nie jest mężczyzna, to nie jest możebne, żeby to nazwać mężczyzną. Dzieci, idziemy. Ułomna, chora cywilizacja, to kończyłem Wigilię. Pycha i dobrobyt zaślepiły cię tak bardzo, że nie potrafisz już ani szukać, ani poznawać, ani przyjmować prawdy. Nie potraficie widzieć człowieka, jego potrzeb, niczego. Zamknęli was w waszym świecie waszych potrzeb i powiedziano ci, że ty masz zawsze rację i tobie trzeba zawsze służyć. Cokolwiek nie dostaniesz, telefon i urzędy gonisz, bo ci się należy. Otóż kilkunastu teologów, którzy podnieśli larum przeciwko produkcji ludzi, nie powiedziało wam najważniejszego. Na całym świecie kilkunastu teologów. Pierwszym był Jan Paweł II. Mówił o produkcji, ale też nie powiedział najważniejszego.
Bo dzisiaj nasi biskupi ostatnio w Zembrzycach arcybiskup Jędraszewski powoływał się na Jana Pawła II, ale tak stękał, że nie wiadomo było, o co chodzi. Media podały, że jest za in vitro. No bo tak opowiadał, że jest za in vitro. Ale nie powiedzieli wam najważniejszego. Nie. Nie będę stwarzał ludzi na zamówienie. Nie będę stwarzał ludzi na zamówienie, mówi Bóg. Nie. Nie będę brał udziału w waszych doświadczeniach, tchnąc ducha tam, gdzie depcze się prawo Boże. Pamiętacie, jak wrzeszczeliście na mnie, jaki był szum w internecie, kiedy wygłosiłem wam kazania o małżeństwie. I Pan Jezus tam powiedział tak. Powiedział to do rozwodników. Gdzie moje prawo jest łamane, mnie tam nie ma. Ja nie błogosławię, ani tych modlitw nie wysłuchuję. Dzieci wrzątek, bo wam księża nagadali, że są duszpasterstwa rozbitych małżeństw. Co z tego duszpasterstwa? Przecież to jest plucie Panu Bogu w twarz. Porzucić konkubina i wrócić do małżeństwa. Brzmi prawo Boże. I teraz wy chcecie, żeby w tych wspólnotach było prawo. Nie będzie. In vitro też Bóg nie będzie brał udziału i posłuchajcie, co wam mówi. Nie, nie będę stwarzał ludzi na zamówienie. Nie, nie będę brał udziału w waszych doświadczeniach, tchnąc mojego ducha tam, gdzie depcze się prawo. To nasi teolodzy, bo teraz na gwałt, bo jednak to gadanie księdza Natanka robi coś w Polsce, więc wyciągają oni asa z kieszeni. To są ludzie, kapłani, to są z biura księdza świętej pamięci biskupa Pieronka. On zawsze do Radia Kraków leciał, wszędzie dzieci gonił, miał audencję. No i co powiedział Pieronek? Tak było Pieronem przyjmowane wszędzie. No i mają takich pieronków nowych i one lecą i te pieronki nowe mówią, no to nie jest takie do końca tak z tym szkłem, ale te dzieci trzeba chrzcić. No to co to znaczy? Że od jutra chrzczymy koty, psy, krowy. Pan Adaś znajdzie kapłana, ochrzci mu gęsi, kacki, mamy kury, rozumiecie? Trzeba to wszystko chrzcić w tej chwili.
Bo to z jednej mąki to samo. A Pan Bóg powiedział, nie będę tchnął mego ducha tam, gdzie jest deptane moje prawo. Dzieci, jakie jest logiczne kształtowanie nas przez Pana Boga. Pierwsze ślub czystości. Po to, żebyśmy nie przebywali w namiotach grzeszników. Nie możemy w nich być. Dyskoteki, wesela, imprezy, pijaństwa, tam wszystko wiem, plaże. Ma ciężko powymieniane, filmy, etc., etc. To, co nas psuje. A później Bóg przyszedł i dał nam 10 przykazań Bożych. Niech w każdym pokoju, w każdym domu waszym zawisnie 10 przykazań Bożych. I nazwaliśmy to przyjęcie 10 przykazań Bożych. Pan Bóg podyktował współczesną interpretację 10 przykazań Bożych i tam było właśnie o in vitro i przez to stało się to, co się stało. Dzisiaj słyszeliście Ewangelii, wasze domy będą puste, bo mi ta myśl uciekła, ona przyszła już po. W waszych domach już nie ma żadnych znaków religijnych. Nic nie wisi na ścianach, kapujecie? Idziesz po restauracjach, bohomansy, rzucone parę kolorów farb na ścianę, prostokątów i oni mówią Leonardo da Vinci. Tchnij tu, tchnij tam, bo oto my stworzyliśmy człowieka. Nie. Nawet nie proszono mnie o to. Wiecie, jak Pan Bóg jest wpieniony? W tych trzech zdaniach, co wam czytałem, za każdym razem jest podwójne przeczenie. Nie, nie będę stwarzał. Nie, nie będę brał udziału. Wiecie, jak Pan Bóg jest zjeżony, to ja dzisiaj, rozumiecie? Módlcie się, żebym dobrze wylądował. Tchnij tu, tam. Nie, nawet nie proszono mnie o to. Nawet nie proszono mnie o to. Nie wierzycie w moje istnienie, w moje prawo, w moją wolę.
Dzieci, ja wczoraj byłem cały czas z wami na pustelni i co powiedziano? Że ksiądz Piotr nie istnieje. Nie ma go. Wyjechał. W takim dramacie jest Bóg. Nie wierzycie w moje istnienie. Nie wierzycie w moje prawo. Nie wierzycie w moją wolę. Bóg jako stwórca, czyli wynalazca, producent ma pełne prawo do okazania swego chcenia wobec nas. Rozumiecie, o co chodzi? Ja mam pełne prawo mówić do pana Łukaszka, gasisz świecę, palisz w piecu. Pali? Byłaś pani Danusia w kaplicy? Paliło się, patrzę, nie paliło, nie dołożę. Nieprawdopodobne. Święta! Kiedy powinno być jak pełne święta. Gdzie? Co mi powie? Adaś jest odpowiedzialny za palenie. Ale Adaś do domu pojechał. Ci się w głowie nie mieści. Gdzie się ten świat znalazł? Co my wyrabiamy z sobą? My jesteśmy dla siebie w tej chwili bandytami. Następne 4. Nie wierzycie też w życie wieczne. A ja wczoraj miał tak kazanie przygotowane do wszystkich moich sąsiadów, bo ich lata nie widział. 50 przyszło na modlitwę. Jakbym miał inne wiadomości wcześniej. Pani Danusia, znasz mnie. Miałem kolumnę, wszystko. Diabeł robi wszystko, żebym się tam nie pojawił. I nie pojawiłem się. Bo bym im przypomniał o życiu wiecznym, bo każdy ksiądz pieprzy na kazaniu, że Bóg jest miłosierny i do domu pójdziecie. Kupił kilo pieprzu, zamiast to używać do zupy, to on to używa na kazanie. Bo kapłan nie rozumie, że Bóg występuje wobec nas w trzech przestrzeniach. Miłość, miłosierdzie to jest co innego niż miłość i sprawiedliwość. A ten głupek leży w trumnie potępiony, a oni trują rodzinie, że on, Pan Bóg jest, wziął go do nieba. Ani się nie modlą, dali go do chłodni, pozamykają i oni myślą, że on będzie zbawiony. Więc przychodzi Natanek i mówi to, oni wszyscy wrzeszczą, kamienie do ręku, ukamienować go. On nie ma miłosierdzia. Co on mówi o umarłym, jak on jest w niebie?
Nie wierzycie w życie wieczne. Również nie wierzycie w duszę nieśmiertelną. Piąta choroba. Biedna dusza, która była od początku w Bogu, w niebie i później będzie do końca w czyśćcu, w piekle. Rozumiecie? Czy rozumiecie mój ogień, mój względem was, kiedy mam takie poznanie, taką wiarę i takie doświadczenie, co ja będę was głaskał? Kto cię uratuje? Jak wczoraj wieczorem wziąłem na kontemplację 32 rozważanie zawołania o sercu Pana Jezusa. Dzieci, ja dopiero wczoraj przejrzał, co się dzieje z człowiekiem, jak umiera. Ja już tworzę kazania. Pani Agusia, zapisz na kartce, robimy zaraz fiszkę, bo to muszę kazania na rekolekcje dusz czyśćcowych. Pierwsze będzie o umieraniu Chopina. O konaniu Chopina. Będę pół godziny mówił. Zanim pójdziemy do czyśćca z moimi przyjaciółmi, to muszę wam dokładnie wyjaśnić. Dziś już wiem, co się dzieje z człowiekiem w godzinie śmierci. Dzieci, w jakiej rzeczywistości żyłeś, w jakiej umierałeś, w takiej stajesz przed Bogiem. Dzieci, jest wielka nadzieja, że ci beznadziejni, bez sakramentów, dzieci mogą się zbawić, ale przed śmiercią musi ich dusza się odezwać, rozumiecie? Ale jeśli oni o tym nie wiedzą, oni się nie odezwią do Boga. Jeden akt skruchy. Jezu, przebacz. W godzinie śmierci jest kluczem na wieczność dla duszy, moi drodzy, nieśmiertelnej. Ja wczoraj oczy otwierałem. Mówię, Boże, kim Ty jesteś? Nie wierzycie więc również w nieśmiertelną duszę. Po co wam ona? Potraficie być doskonale szczęśliwi bez niej i beze mnie. Pytasz, dlaczego teraz to mówię? Bo in vitro już trwa 40 lat. Rozumiecie?
Dlatego, dlaczego nie powiedziałem tego wcześniej? Moje dziecko, bo nikt mnie o to nie zapytał. Kiedy ja to hasło rzuciłem, pamiętam, pani Agnieszka do mnie podeszła, nie spałam całą noc z tego powodu. To jest, księże, nieprawdopodobne. To jest straszne. Moje dziecko, bo nikt mnie o to nie zapytał. Przez te wszystkie lata nie było stworzenia podobnego tobie, które nie potrafi spać, jeść i żyć, aż uzyska ode mnie jednoznaczną odpowiedź. Nikogo to nie obchodziło, co na to Bóg, i nikt nie chciał wziąć na swoje ramiona ciężkiego brzemienia mojej odpowiedzi. Dzieci, ja się też tym nie zajmowałem. Też takim cielęciem byłem w kapłaństwie. Poszedłem za tłumem, jest dusza i tylko to, co wgadali, zgadzałem się, że trzeba tam kilkanaście jajeczek matki na 15 jajeczek, jedno wybiorą, 14 dzieci zabitych i na tym Kościół bazował, mówiłem, in vitro jest złe. Nie, nigdy, zawsze mówiłem złe. Jest to morderstwo o niespotykanej skali. Dopiero przyszedł Pan Bóg, dzieci, On mnie zmusił. Ja przeczytałem dzieci orędzia. Pamiętacie, nadmieniłem wam. Zadaję wam pytanie akademickie. Czy dziecko z probówki ma duszę? Odpowiedzcie sami, bo ja mam odpowiedź. Ale wam nie powiem, bo mnie powieszą. I minął dzieci rok. Przeszło tego, przyszło zmartwychwstanie Pana. Wielki tydzień wcześniej nie mówiłem żadnego kazania. Kapujecie? Jak mnie coś szczykło, jakżem rąbnął kazanie, no to mnie do dzisiaj sądzą i cały świat polski patrzy, kiedy tego Natanka zamkną za te słowa. Jestem im niewygodny. Jestem, dzieci, wyrzutem, bo świat uśpił zło i dobro i nagle Bóg mi dał rozkaz, abym pobudził te przestrzenie. W związku z tym musicie wszyscy wyć, bo łatwo jest wam żyć w morderstwie i łatwo jest wam żyć z mordercami, jako ludźmi, którzy są wspaniałomyślni. Amen.